Jesteśmy w Gruzji. Ja mówię, chodź słońce, pogadamy razem. A Dorotka mówi, ja dojdę. <laughs> Jak tu na poważnie zacząć vloga? Słuchajcie, pozdrawiamy z Gruzji. Jesteśmy pierwszy raz w Gruzji. Jesteśmy pierwszy raz i pierwszy dzień w Gruzji. Ruszamy na południowy wschód do Kacheti, na granicę z Azerbejdżanem, drogą pośrodku niczego. Mało mówimy, bo krajobraz odbiera mowę. Step po horyzont, więc co tu dużo gadać. W sumie fajne na moment, ale żyć w takim miejscu chyba ciężko. Jesteśmy trochę umęczeni, powiemy wam, i pewnie wyglądamy niewyjściowo, ale to jest mało ważne, bo ważniejsze są widoki i te miejsca, do których pojechaliśmy.
I wiedzieliśmy, że tutaj będzie pięknie, ale chyba przerosło to nasze nawet oczekiwania, nie? Bo no naprawdę jesteśmy.
Nie, jesteśmy naprawdę w szoku, bo cała ekipa przesympatyczna z Georgia Adventures, Marcin i dziewczyny pokazali nam naprawdę, no w ogóle na start takie miejsca, że odbiera dech w piersiach. Pierwsza sprawa to tutaj pokażę. To podobno było dno Morza Kaspijskiego i są niebywałe kolory skał. A teraz idziemy do klasztoru. My jesteśmy właściwie tak, wyjechaliśmy z Tbilisi, bo o tym powinienem powiedzieć. Popędziliśmy na wschód do Dawid Garedża, który jest na granicy z Azerbejdżanem. I właściwie my na tej granicy w tej chwili jesteśmy i klasztor znajduje się na granicy i częściowo poza granicą. I ten klasztor jest spór między Gruzinami a Azerami. A my obejrzymy tę stronę gruzińską. Zaraz zobaczycie, oglądajcie spokojnie.
Dawid Garedża to jeden z ważniejszych kompleksów monastyrów w Gruzji, założony w VI wieku przez syryjskich mnichów. Znajduje się na granicy Gruzji i Azerbejdżanu i od wielu lat jest przedmiotem sporu granicznego pomiędzy tymi krajami. Po latach, gdy monastyr był pusty, obecnie wracają do niego mnisi.
Słuchajcie, tak wygląda auto po przejechaniu stepów gruzińskich. Pełno niestety strat w konikach polnych.
Jak jesteście w Kacheti, w regionie winiarskim, to warto podjechać do Gurdżani, żeby zobaczyć monastyr Kvelatsminda, jedyny dwukopułkowy monastyr w Gruzji, bo większość monastyrów w Gruzji ma jedną kopułkę. Monastyr powstał VIII-IX wiek naszej ery, jest pod wezwaniem Matki Boskiej. Piękny klimat w środku, są mnisi, widzieliśmy modlących się mnichów, piękny ikonostas. Myślę, że na wielu, nawet osobach niewierzących, może zrobić wrażenie. Naprawdę bardzo, bardzo klimatyczne miejsce. Monastyr Świętego Jerzego w Bodbe koło Signagi nazywany jest gruzińską Częstochową, dlatego że tutaj pochowana została święta Nino, patronka Gruzji, uważana za tę, która sprowadziła do Gruzji chrześcijaństwo. Monastyr znajduje się zaledwie 2 kilometry od jednego z najpiękniejszych, a jednocześnie najmniejszych miast Gruzji, Signagi, nazywanego też miastem miłości.
Zanim przygotuje się gruzińską suprę, to najpierw trzeba rozpalić taki wielki ogień, bo na tym wielkim ogniu będzie przygotowywane mięsiwo i różne inne smakołyki. A później pokażemy wam, co próbowaliśmy.
И помидоры.
Co tu widzimy?
А это вот местный джонджоли, это как акация, цветет.
Pomidory, a razem to dżondżoli z akacji.
Делаем солим их и вот вместе с солеными огурцами и с перцами, помидорами подаем на столе.
To wszystko jest kiszone. Solimy, podajemy z pieprzem i pomidorami.
Это салат из куриного мяса.
A to sałatka z kurczaka, taka jak w Polsce. A to ser krowi.
У нас есть и коровий сыр, и овечий сыр.
U nas mamy ser krowi i owczy, ale ten pochodzi od krowy.
Овец. Это коровий.
A to danie jest bardzo popularne latem.
Коровий. Это очень популярно летом аджапсандали.
To adżapsandali. Nazwa oznacza, że dajemy wszystko razem, wszystkie warzywa.
Значит, все вместе, вот все
Tam jest bakłażan, pomidor, cebula i takie tam.
vegetable,
Chleb gruziński.
помидоры и огурцы, салат с помидорами и огурцом.
Dalej klasyczna sałatka z pomidorów, ogórków, cebuli, kolendry.
Это тоже
Smak Gruzji. A to bakłażany z czerwonym pieprzem i majonezem.
майонез тоже и перец, ну, черный перец.
Mhm.
I na koniec pokażmy to, co tutaj jest.
No i najważniejsze <laughs>
Самое главное.
Czacza!
wino czerwone, wino białe i czacza.
Bo bez tego nie ma supry.
Czacza to jest ta wódka killer.
Tak.
Ale damy radę.